W dzisiejszym odcinku programu Kierunek Zachód.
W tym roku jest dużo młodszych wolontariuszy. Staramy się, żeby dużo dzieci angażować.
Można zrobić tatuaże, które ja mam już taki. Można też wylicytować rzeczy i można zawsze czymś pomóc.
Ta impreza ma swój klimat, ona jest grana od lat. Inicjatywą jest pomoc charytatywna, która niesie ze sobą, no, mi się wydaje, duże przesłanie, także to jednoczy ludzi.
Proszę zostać z nami. 27 stycznia w Berlinie miał miejsce finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Rozpoczął się od karnawałowej zabawy dla dzieci i innych atrakcji dla najmłodszych, zaś w trakcie części dla nieco starszej publiczności wystąpili berlińscy i polscy artyści. Zagrały zespoły Trawa i Kamienie oraz Fanfare Gertrude, a także raper Dusza Dariusza i Kasia Vega. Gwiazdą wieczoru był aktor i piosenkarz Robert Kudelski.
W tym roku jest dużo młodszych wolontariuszy. Staramy się, żeby dużo dzieci angażować. Najmłodszym wolontariuszem w Berlinie jest Oktawian, ma 2 lata, a jego brat już od paru lat bierze udział, ma teraz 12,5 roku, jest też harcerzem.
W tym składzie, w którym jesteśmy, z drobnymi zmianami organizujemy się od 6 lat, ale tak naprawdę orkiestra gra tu wiele dłużej.
Oprócz rozmaitych gadżetów berlińskiego sztabu orkiestry, jak kubki, koszulki czy czapki, licytowano m.in. ofiarowane przez polskich przedsiębiorców w Berlinie bony na zabiegi kosmetyczne i masaże, bilety do teatru oraz obraz polskiej artystki Marii Raszki. Był także bon na sporządzenie rozliczenia podatkowego przez profesjonalnego doradcę. O ten bon toczyła się ostra walka.
W tym roku ludzie bardzo chętnie wrzucają pieniądze do puszek i są bardzo hojni w tym roku wyjątkowo.
Oczywiście Polacy bardzo chętnie wspierają WOŚP. To nie jest może na taką skalę jak w Polsce, ale w tej chwili już po raz szósty organizujemy przy Polskim Towarzystwie Szkolnym Oświata sztab WOŚP i za każdym razem udaje nam się zebrać dość dużo pieniędzy.
W tym roku do WOŚP dołączył też polski ambasador w Berlinie Dariusz Pawłoś, który wystawił na tegoroczną aukcję zaproszenie na kolację do swojej rezydencji.
Ten pomysł może nie jest na pierwszy rzut oka taki atrakcyjny, ale akurat po reakcjach naszych gości często widzimy, że nie wiedzą ludzie, jak wygląda rezydencja. Rezydencja jest częścią ambasady, w związku z tym jest to miejsce, które warto zobaczyć i jesteśmy ogromnie szczęśliwi razem z żoną, że Dużą sumę zebraliśmy, bo aż za 400 euro poszła nasza kolacja. Nie tylko serca, ale też portfele Polaków za granicą są wtedy otwarte i to jest szczególnie budujące.
W niedzielę trwały tutaj jeszcze aukcje online, na których można było wylicytować m.in. koszulki reprezentacji Polski w piłce nożnej kobiet i mężczyzn, a także półroczny kurs języka polskiego w Polskim Towarzystwie Szkolnym Oświata w Berlinie. 28 stycznia o godzinie 13 w Tilburgu w Holandii wystartował finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
W Tilburgu gramy jako szkoła 10. rok, a oficjalnie sztabem jesteśmy 3 lata, więc trzeci rok jesteśmy w tym miejscu razem ze szkołą sztabem Tilburg. Mamy dosyć sporą grupę, jest myślę 50-60 wolontariuszy, którzy nam pomagają.
Zainteresowanie jest wielkie, są wielkie serca. Wczoraj mieliśmy w naszej szkole w Tilburgu mały finał z licytacjami, z atrakcjami. Mega zabawa, mega radość.
Dzisiaj mamy atrakcje muzyczne, występy wokalistów, raperów, występ skrzypaczki. Oprócz tego walki wikingów, kickboxing, no i atrakcje dla dzieci, loterie, animacje.
Można zrobić tatuaże, które ja mam już taki. Można też wylicytować rzeczy i można zawsze czymś pomóc.
Prowadzono licytacje online, ale były też licytacje na żywo, na których można było wylicytować koszulkę z autografem zawodnika MMA Mateusza Kubiszyna. Były także vouchery na sesję zdjęciową, masaż Kobido czy stylizację rzęs i wiele innych.
Pomaganie nic nie boli, a warto grać razem, warto się łączyć. Takie akcje charytatywne na rzecz dzieci, na rzecz dorosłych zawsze łączą, nigdy dzielą. I to jest chyba najważniejsze, aby pomagać.
Ogólnie pomaganie jest w naturze ludzkiej. Ja uważam, że każdy człowiek ma wewnętrzną potrzebę pomocy i z mojej perspektywy mogę powiedzieć tylko tyle, że nic nie daje większej satysfakcji i radości jak możliwość pomagania dla osób, które tego po prostu potrzebują.
Gramy razem tutaj w Tilburgu od 30 finału. Ja osobiście wcześniej wspierałem w swoim rodzinnym mieście, więc jakoś tam gdzieś została ta chęć pomocy, no a że jesteśmy teraz tak większą grupą, zawsze można więcej coś zrobić, kiedy jesteśmy razem, niż kiedy samemu chce się coś działać.
Jestem pod wielkim wrażeniem, naprawdę bardzo fajnie tutaj jest i bardzo się cieszę, że tutaj przyjechaliśmy.
W niedzielne popołudnie finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy odbył się także w Darmstadt.
Od początku tutaj zajmujemy się WOŚP-em z jakąś tam pewną grupą ludzi z Darmstadt, bo wiele jest organizacji i stowarzyszeń tutaj. W zeszłym roku było zebrane 50 tysięcy euro. No w tym roku będzie trudno, no zobaczymy, zobaczymy, no ale tu nie chodzi o licytację, nie chodzi o rekordy, ale chodzi o to, żeby dać serce innym.
Na terenie Frankfurtu i przystanków 6, które są w rejonie tutaj Frankfurtu, mamy około, lekko mówiąc, 200 wolontariuszy.
Podczas finału WOŚP w Darmstadt było wiele atrakcji zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. Licytacjom towarzyszyły duże emocje. Tego wieczoru można było pobawić się przy polskiej muzyce. Kilka lokalnych zespołów wystąpiło na scenie także z własnym repertuarem.
Krakowiaczek jeden miał koników 7, pojechał na wojnę, został mu się jeden. 7 lat wojował, szabli nie wyjmował, szabla za...
Jak usłyszeliśmy, że orkiestra będzie grała tutaj w okolicach, to sami zgłosiliśmy się.
To jest piękna inicjatywa, zbiórka tych pieniędzy i myślę, że to wszystko plus muzyka, którą gramy również dla ludzi, przyciąga tutaj wszystkich i chętnie przychodzą.
Ta impreza ma swój klimat, ona jest grana od lat. Inicjatywą jest pomoc charytatywna, która niesie ze sobą, no, się wydaje, duże przesłanie, także to jednoczy ludzi.
Andrzej Janeczko pochodzi ze wsi Kaniów w województwie śląskim. Z wykształcenia jest nauczycielem wychowania fizycznego. Jego życie zawsze było bardzo intensywne. Często jeszcze jako uczeń szkoły średniej wyjeżdżał za granicę, gdzie podejmował się prac sezonowych. Obecnie mieszka w Hiszpanii, w Madrycie.
Zawsze się śmieję, że nie jestem typowym emigrantem zarobkowym w Hiszpanii. Ja tutaj przyjechałem dokładnie 24 grudnia 1992 roku, aby spędzić noc sylwestrową na Puerta del Sol, czyli na Placu Słońca w Madrycie.
Andrzej Janeczko jest prezesem Stowarzyszenia Polaków w Hiszpanii Dom Polski w Getafe, które zostało stworzone w 2001 roku z inicjatywy mieszkających tam Polaków.
Po przyjeździe do Hiszpanii na pewno pierwszymi takimi jeszcze nie zarejestrowanymi ruchami polonijnymi, o ile dobrze pamiętam, były mecze piłkarskie naszych polskich drużyn.
W tamtym czasie udało mu się zebrać około 150 Polaków. Jako grupa kibiców na wielu europejskich stadionach wspierali polską drużynę piłkarską. Działalność Stowarzyszenia Polaków w Hiszpanii Dom Polski w Getafe obejmuje szeroki zakres inicjatyw, od organizacji wydarzeń kulturalnych po wsparcie społeczne.
Działaczem polonijnym nie można się stać.
Działaczem polonijnym czy działaczem społecznym trzeba się urodzić. Ja staram się moje działania polonijne opierać na współpracy z bezinteresowanymi, wspaniałymi Polakami, którzy mają pasję, którzy mają wielki patriotyzm w sobie.
Andrzej Janeczko jest organizatorem obchodów rocznicy bitwy pod Somosierrą. Wraz ze stowarzyszeniem pracuje obecnie nad odnalezieniem mogiły Polaków walczących w tej bitwie.
Wielokrotnie łapię się na tym, że patriotyzm jest w nas. Tego się nie można nauczyć.
Paweł Gawor pochodzi z okolic Częstochowy. Od kilku lat mieszka w Szwajcarii razem ze swoją żoną i dwójką dzieci.
Pracowałem dla oddziału szwajcarskiej firmy w Warszawie. Nadarzyła się okazja relokacji, nowego stanowiska, więc powiedziałem, dlaczego nie. W sumie nigdy nie bałem się nowych wyzwań, więc spakowałem rodzinę i od nowego roku byłem już w Zurychu.
Spółka, w której pracuje, zajmuje się budową, a także renowacją budynków, a następnie przekształcaniem ich na mikromieszkania pod wynajem. Jak sam mówi, przy dwójce małych dzieci i ogromnej ilości pracy ciężko jest mu znaleźć czas na hobby.
Staram się uprawiać sport, w szczególności bieganie, rower, pływanie. Miałem okazję ukończyć Ironmana. Zawsze gdzieś tam wieczorem na półgodzinny jogging staram się wyjść.
Komfort życia w Szwajcarii uważany jest za bardzo wysoki.
W Szwajcarii zarobki są dość wysokie i praktycznie wszyscy sobie mogą pozwolić na dobrą jakość życia. Dzięki temu jest też dużo bezpieczniej, nie ma tak ogromnych różnic społecznych.
Najwięcej trudności sprawiła mu nauka języka szwajcarskiego.
Jest taka to metamorfoza języka niemieckiego i bardzo trudno się jest go nauczyć. Już nie mówię o tym, że trudno się niemieckiego nauczyć, ale szwajcarskiego w szczególności trudno.
Paweł tęskni za Polską, szczególnie za rodziną i przyjaciółmi, brakuje mu też języka polskiego.
Jednak po polsku się myśli, po polsku się pracuje, po polsku się żyje. Można wyrazić 100% swoich myśli, albo nawet 110% swoich myśli.
Chociaż żyje mu się tutaj bardzo dobrze, nie wyklucza powrotu do Polski.
Życie nauczyło mnie, żeby niczego za bardzo nie planować, wykluczać albo nie nastawiać się na 100% na coś. Więc nie mówię nie, aczkolwiek mamy dom tutaj, żyjemy bardzo szczęśliwie i na chwilę obecną myślę, że co najmniej do emerytury zostaniemy tutaj.
W Danii aż 85% pracowników należy do związków zawodowych, co jest jednym z najwyższych wskaźników na świecie.
Związki zawodowe oraz A-kasa w Danii stanowią ważne narzędzia wspierające pracowników, zapewniając im ochronę, bezpieczeństwo oraz lepsze warunki pracy.
Duńskie związki zawodowe mogą negocjować układy zbiorowe z pracodawcami. Te układy określają istotne kwestie związane z miejscem pracy, czasem pracy, wynagrodzeniem, warunkami urlopów, emerytur, nadgodzinami, metodami rozwiązywania sporów oraz innymi dodatkowymi porozumieniami. Przynależność do związku zawodowego w Danii jest dobrowolna. Pracownik ma pełne prawo decydować, czy chce dołączyć do związku, a pracodawca nie może tego ani zabronić, ani nakazać. Każdego członka związku obejmuje składka od 460 do 500 koron miesięcznie. Większość duńskich firm posiada umowy zbiorowe ze związkami zawodowymi. Członkowstwo w związkach zawodowych jest dobrowolne, a zrezygnować z niego można w każdym momencie.
Związki to powinniśmy traktować jako naszego przyjaciela, jako instytucję, która wspiera nas, także też również powinniśmy być przyjacielem dla nich, czyli po prostu kontaktować się z nimi tak, jak oni od nas tego wymagają. W Danii nie istnieje takie pojęcie jak zasiłek dla bezrobotnych z urzędu. Tutaj wówczas prawo do zasiłku nabywa się poprzez bycie członkiem A-kasy, czyli zasiłku na wypadek bezrobocia.
W przypadku jeśli utracimy pracę, a będziemy przez rok nieprzerwanie członkiem A-kasy, możemy również liczyć na jej pomoc w poszukiwaniu nowego miejsca pracy.
Kiedy aktywnie jej poszukujemy, możemy liczyć na dietę dzienną, która odpowiada 80% wynagrodzenia brutto z naszej ostatniej pracy.
Dla osób zainteresowanych dołączeniem do związku zawodowego w Danii zaleca się kontakt z odpowiednimi organizacjami w celu uzyskania dalszych informacji i wsparcia.
Tu przy Rue Surcouf dzieją się rzeczy zupełnie niezwykłe. Powstają idee, powstają dzieła i ludzie się nie kłócą. Ludzie się lubią.